Zapewne części z was, podobnie jak mnie, ten animowany wstęp kojarzy się z nutami nostalgii wybrzmiewającymi melodię jakże wspaniałego dla RPGowego świata 2002 roku. Był to czas, w którym wyszły takie tuzy jak Morrowind, Neverwinter Nights, Icewind Dale 2 czy choćby Divine Divinity od Larian Studios, nanosząc podwaliny pod wszystkie przyszłe hity studia. Był to także rok, w którym światło dzienne ujrzało Dungeon Siege, czyli action RPG ze stajni Microsoftu, stworzone przez ekipę legendarnego Chrisa Taylora, twórcy klasyki RTS-ów Total Annihilation oraz jego nowo powstałego studia Gas Powered Games. Obecnie wielu graczy, szczególnie tych młodszych, może w ogóle nie kojarzyć tego tytułu, a co dopiero całej serii. Czy wiele stracili? Jak do tego stanu w ogóle doszło i co właściwie się działo z marką na przestrzeni lat? O tym pomówimy sobie w materiale. Zapraszam.
Cześć Krzysiu. Krzysiu, Krzysiu. Pytałeś ostatnio o podwyżkę, bo porządną klawiaturę i mysz kupić musisz i że masło drogie. I wiesz, pomyślałem, w porządku. Miły chłopak jesteś, uczynny, niech ci będzie. Ale wyższą pensję dostaniesz pod jednym warunkiem. W krótkim fragmencie poświęconym partnerowi dzisiejszego odcinka, marce gamingowej Endorfy, przekonaj mnie do tego mikrofonu.
No dobra, to powinno być łatwe. A to dlatego, że ten maleńki mikrofon Endorfy Solum Voice S, który dostarczył nam nasz partner, to bardzo dobry sprzęt, a już szczególnie w swojej półce cenowej, bo za około 250 zł macie gwarancję tego, że rejestrowany dźwięk jest naturalny, przejrzysty, w surowej formie, bez dominujących wysokich lub niskich tonów. Idealny do podkręcenia go w montażu, bo w ogóle jakoś tak Solum Voice S pasuje mi do stawiania pierwszych kroków na przykład nagrywaniu podcastów. Mamy metalowy, solidny stelaż z gąbkowym materiałem wyłapującym drgania, pokrętło czułości, które, co ważne, działa niezależnie od ustawień w programach, czy metalową siatkę z dołączoną gąbką, która wszystkie te wybuchowo zwarte głoski sprytnie niweluje. A, i fajny bajer kojarzący się raczej z droższymi mikrofonami. Możecie go sobie wyciszać, dotykając o tutaj. I żeby nie być gołosłownym, cały ten fragment nagraliśmy właśnie za pomocą Endorfy Solum Voice S.
Ty mówisz, że dobry, jakość brzmienia na niezłym poziomie i w tej cenie to głupio nie brać? To w sumie cofam to wszystko. Bez sensu ci tę podwyżkę dawać, skoro za 2,5 stówy możesz dorwać taki mikrofon. Myślę, że sprawa jest jasna. A za fragmencik dziękuję, wykorzystamy w materiale.
Pomimo braku doświadczenia w tworzeniu gier RPG, Chris Taylor wraz ze swoją ekipą wymarzyli sobie stworzenie gry łączącej dynamikę rozgrywki Diablo z klasycznym Dungeons and Dragonsowym przemierzaniem rozległych krain z drużyną. Wszystko to w pełnym trójwymiarze i z brakiem ekranów ładowania. Jak na 1998 rok, bo to wtedy powstało studio, były to całkiem wybujałe marzenia. No, ale przecież mierzyć należy właśnie wysoko.
I jeszcze dalej!
Niestety z zakładanych początkowo 2 lat na stworzenie gry, ostatecznie ekipa Taylora zamknęła się w 4. Brak doświadczenia w tworzeniu tego typu gier zebrał żniwo w postaci stale to narastających stert pomysłów oraz wynikających z nich problemów. A to, że jednak za ciężko coś wprowadzić, a to, że dana funkcja nie jest jednak aż tak potrzebna, czy chociażby przejście z bibliotek OpenGL na Direct3D. Na przekór wielu problemom po drodze oraz katorżniczej pracy całego zespołu, Dungeon Siege ostatecznie ujrzał światło dzienne w kwietniu 2002 roku, wydany przez Microsoft. Dobrze pamiętam ten moment. Genialnie wyglądająca okładka pudełka z grą oraz wywołująca strugi płaczu cena. Ech, to były czasy. Gra szybko zaskarbiła sobie przychylność recenzentów, jak i społeczności, dzięki czemu stała się jedną z najlepiej ocenionych gier RPG 2002 roku. Jedną z przyczyn tego wyniku były niewątpliwie innowacyjne mechanizmy gry, a także bardzo przyjemna dla oka oprawa graficzna, która dalej może się podobać i wcale nie wygląda jak ta z Neverwintera. Oraz rewelacyjna muzyka skomponowana przez nikogo innego jak Jeremiego Soula, a więc wirtuoza znanego z Icewind Dale'a, Morrowinda, Neverwinter Nights czy Harry'ego Pottera i jego kamienia filozoficznego. A to tylko kilka pozycji z bardzo długiej listy tytułów, przy których ten pan pracował. W ogólnym założeniu rozgrywka Dungeon Siege miała koncentrować się przede wszystkim na akcji, zabijaniu mobków i ich lutowaniu, brnięciu przed siebie i dopiero później, później na fabule. Po odpaleniu Dungeon Siege'a gracz miał się w pełni zanurzyć w świecie pseudo-średniowiecznego królestwa Ebb i nie zadawać zbędnych pytań. Wystarczyło się cieszyć z rosnących statystyk i dobrego RNG. Zabieg ten miał nieco obniżyć barierę wejścia dla fanów high fantasy, których nieco odstraszało skomplikowanie Baldur's Gate'a czy Planescape Tormenta. Brak głębszej fabuły wynikał również z faktu, że Neil Halford, czyli osoba odpowiedzialna za nią, została wprowadzona do projektu na etapie, gdy spora część gry już stała. Generalnie Taylor nie przejmował się tym, że fabuła gry została uznana za nieco banalną, nawet przez jego własny zespół, ponieważ uważał, że sama podróż w celu pokonania ostatecznego zła jest wystarczająco motywująca dla graczy. Chyba miał rację, bo gra rozeszła się w nakładzie 1,7 miliona sztuk, co można uznać za komercyjny sukces jak na tamte czasy. Co sprawiło, że Dungeon Siege wyróżniało się z tłumu, za co gracze pokochali ten tytuł.
Wydaje mi się, że przede wszystkim za uczucie wolności i swobody w rozgrywce. Naszą przygodę zaczynamy jako farmer bez klasy postaci, co jak na ówczesne standardy było nowinką. Nasze umiejętności rozwijaliśmy wraz z używaniem danego oręża lub magii. System, który obecni gracze mogą kojarzyć chociażby ze Skyrima. Nie chcąc się zanadto rozwodzić nad opisywaniem gry, wspomnę jedynie, że gracz do dyspozycji otrzymywał bronie białe do walki w zwarciu, dystansowe, magię bojową oraz magię natury. W poczuciu wolności na pewno pomagał także brak ekranów ładowania, co w dalszym ciągu wspominam jako coś szalonego, jak na tamte czasy. Do tego piękna trójwymiarowa grafika, dzięki której zmiana wyglądu postaci w zależności od używanego ekwipunku była radością samą w sobie. Przejrzysty i funkcjonalny interfejs, brak problemów z ograniczonym miejscem w ekwipunku na nasz loot, pozdrowienia dla muła tragarza, którego mogliśmy zwerbować jako swojego towarzysza. A propos towarzyszy, to mogliśmy zwerbować ich aż 7, dzięki czemu nasza drużyna mogła przypominać nieco miniaturową armię. Każdą z postaci mogliśmy dowolnie sterować, skillować, a w trakcie walki nie martwić się o potrzebę wykonywania komend każdą z nich, ponieważ do dyspozycji mieliśmy całkiem nowatorski zestaw komend drużynowych. Diablo tylko że w 8-osobowej drużynie? Proszę bardzo. Nie kojarzę podobnego rozwiązania w tego typu grach. No, może poza Throne of Darkness, ale tam była bodajże maksymalnie 4-osobowa drużyna. Jeżeli wy kojarzycie jakiś inny przykład takiej gry, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście nie wszystko złoto, co się świeci. Gra nie obyła się bez krytyki skierowanej właśnie w stronę owej drużynowości. Zarzucano jej niejako, że się sama gra. W dodatku nasi towarzysze praktycznie nie mieli osobowości. Nie różnili się za bardzo od przywołanych sług nekromanty w najnowszym Diablo. Oberwało się również systemowi progresji postaci, który choć nowatorski, niósł za sobą pewną bolączkę. Jeżeli nie zdecydowaliśmy się na specjalizację w używaniu jednego typu broni lub magii, bardzo szybko kończyliśmy na niemożliwości korzystania z itemów w dalszych etapach gry ze względu na zbytnie rozproszenie czy w sumie porozrzucanie statystyk. Pomimo świadomej decyzji o ograniczeniu roli, jaką miała grać fabuła, gracze zapragnęli położenia na nią większego nacisku, co zostało uwzględnione już na starcie prac nad drugą odsłoną Dungeon Siege. Dungeon Siege 2 okazał się sequelem niemalże idealnym. Twórcy zaadresowali bolączki społeczności graczy, nadając swojej grze głębi, jednocześnie zachowując jej charakter. Nasi towarzysze w końcu mieli swoje zdanie, ba! Nawet własne linie fabularne. Do tego mnogość przerywników filmowych, dialogi mówione, fabuła, która potrafiła w końcu wciągnąć i wiele więcej, jak choćby umiejętności specjalne, drzewka rozwoju klasy postaci, czy rozwinięcie idei muła tragarzowego w stronę szeregu innych zwierzaków, które rozwijały się i walczyły razem z nami. Zadbano także o powody, by po ukończeniu gry zagrać w nią ponownie, zmniejszając wielkość drużyny do 4 postaci tylko po to, by móc ten limit rozszerzyć aż do 6 w miarę odblokowywania nowych poziomów trudności. Dungeon Siege 2 pod względem graficznym i gameplayowym wypadał o wiele dojrzalej, a urozmaicenie systemu walki czy rezygnacja ze skrajnej automatyzacji poczynań naszych towarzyszy nadały grze głębi, której brakowało poprzedniczce.
Nie zrozumcie mnie źle, gra dalej łączyła elementy klasycznego RPG z Diablo-podobną dynamiką, jednak teraz miała to coś. Warto zresztą wspomnieć, że sequel ten został RPG-iem roku według amerykańskiego PC Gamera, a przyjęcie gry przez społeczność i recenzentów również było niezwykle ciepłe. Niestety historia pokazała, że były to praktycznie ostatnie pozytywne momenty dla serii, nie licząc jednego spin-offu, ale o tym za chwilę. O ile obydwie gry doczekały się rozszerzeń, kolejno Legends of Aranna i Broken World, to nie zapisały się one szczególnie pozytywnie na kartach historii. W skrócie, pozycje te sprawiały wrażenie zrobionych na kolanie, nie oferując wartości gameplayowej czy fabularnej, dającej jakąkolwiek satysfakcję. Warto zaznaczyć, że Broken World, czyli rozszerzenie Dungeon Siege 2, zostało wydane przez 2K Games, należące do Take-Two, które to wykupiło prawa do marki od Microsoftu po premierze podstawki. Niestety poza jednym w miarę ok spin-offem w postaci Dungeon Siege Throne of Agony, wydanego na PSP, który oferował bardzo zubożałe doświadczenie względem oryginału, Take-Two nie wykorzystało zbytnio potencjału marki, która została uśpiona na kilka kolejnych lat. Można powiedzieć, że był to początek końca. Jednym z heroldów wieszczących koniec marki była niewątpliwie ekranizacja Dungeon Siege, która zresztą zamknęła się w trylogii. Na pozór pomysł wydawał się super. Marka wyjdzie do mainstreamu, rolę obsadzimy Stathamem, Perlmanem, Liottą, mamy podstawkę w postaci świata ze świetnie przyjętej serii gier. Niestety zgniłym składnikiem całej układanki okazał się... tak. Zgadliście. Uwe Boll. Ja naprawdę nie rozumiem, jakim prawem ten człowiek dostaje zgodę na ekranizację tylu świetnych gier. Pomimo miłości do pastiszu, do kiepskich filmów, jego produkcje mają u mnie bana. Serio. Wracając. Film okazał się oczywiście kompletną klapą i jakby tego było mało, na przestrzeni kolejnych lat wyszły jeszcze dwie części, każda z innymi aktorami, bo po co trzymać się jakiejkolwiek ramy, trzymajmy się ramy, to się nie posramy, elo. Drugim heroldem, choć z pozoru nieoczywistym, zostało wszystkim dobrze znane Square Enix. Moloch z Japonii, z którym jest tak, że raz wypuszcza zajebiste gry, a innym... Kwadratowi nabyli prawa do marki Dungeon Siege w 2010 roku, licząc na wzmocnienie tym zakupem swojej zachodniorynkowej ofensywy. Ta miała rozegrać się także na konsolach, które z rzadka gościły gry tego typu. Ogłoszono, że za stworzenie trzeciej części serii będzie odpowiedzialne Obsidian Entertainment. Był to wielki news. Obsidian wszak składał się z ekipy odpowiedzialnej za tuzy pokroju Fallouta, Planescape Torment, Icewind Dale'a czy Baldur's Gate'ów. Wybór ten wydawał się strzałem w dziesiątkę, a obsadzenie samego pomysłodawcy Dungeon Siege'a, Chrisa Taylora, w roli doradcy miało ostatecznie uspokoić fanów co do losów gry. Niedoczekanie. Ze względu na potrzebę dostosowania gameplayu do środowiska konsolowego, Obsidian obrał drogę znaną z Throne of Agony, tego PSP-owego spin-offa, sprawiając, że trzecia pełnoprawna odsłona Dungeon Siege zaczęła bardziej przypominać grę akcji TPP, aniżeli swojej poprzedniczki. Gracze stracili możliwość stworzenia swojej własnej postaci na rzecz jednego z czterech gotowych bohaterów, a drużyna składała się teraz z maksymalnie dwóch postaci, co zdecydowanie odebrało grze ducha zespołowej przygody. Niestety nie dość, że dostosowanie rozgrywki do konsolowych odbiorców wymagało poświęceń, to ostatecznie i tak dzieło Obsidian Entertainment spotkało się z gorzkim odbiorem fanów. Głównym zarzutem było zbytnie uproszczenie rozgrywki, która to przecież nie była specjalnie skomplikowana już w poprzednich częściach. Fani narzekali na sterowanie, na zarządzanie plecakiem, a także na wygląd ekwipunku. Do tego mało angażująca fabuła czy brak wyrazistości świata gry tylko dolewały oliwy do ognia. A czy wspominałem o nudnych itemach i małym urozmaiceniu skilli? Gra po prostu szybko się nudziła. Mimo wszystko obroniła się na przysłowiowe 7 na 10, głównie dzięki całkiem fajnie zaprojektowanemu systemowi walki oraz potyczkom z bossami. Podczas starć gracz był zmuszany do wykorzystywania uników, co w pierwszych godzinach gry potrafiło dać sporo frajdy. O ile gra otrzymywała oceny gorsze od poprzedniczek, o tyle nie było strasznej padaki. Najwyraźniej tytuł przemówił do braci konsolowej, która nie obcowała z jego poprzedniczkami. Nie tego jednak spodziewano się po grze wyprodukowanej przez tak znane studio. Czy oczekiwania społeczności były zbyt wysokie? Zdecydowanie nie. Czy zmarnowano potencjał marki? Zdecydowanie tak. Wydaje się to szczególnie rozczarowujące, mając na uwadze fakt, że poprzednie, jak i przyszłe gry studia to klasyk za klasykiem. Trzecia odsłona serii okazała się jej ostatnią. Niestety. Na przestrzeni niemalże 13 lat Square Enix nie raczył zrobić z serią niczego poza próbą jej monetyzacji w Metaverse w 2022 roku, kiedy to we współpracy z The Sandbox, wirtualnym światem z prawem własności, postanowiono wprowadzić inspirowane legendarną serią awatary oraz stworzyć dedykowaną przestrzeń Dungeon Siege na terenie należącym do kwadratowych. W międzyczasie Gas Powered Games zdążyło zostać wykupione przez Wargaming i przekształcone zostało w Wargaming Seattle, by po 5 latach prac nad projektem zagadką zostać zamkniętym, przy okazji zostawiając 150-osobowy zespół na bruku. Chris Taylor z kolei nigdy już nie wrócił do prac nad serią czy grą podobnego kalibru. Od paru lat rozwija projekt Intergalactic Space Empire, gry webowej opartej na chmurze. Czy jego kolejny projekt wypali? Życzę mu wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że nowy tytuł czeka lepszy los niż jego dotychczasowe opus magnum. Kurczę, aż przykro myśleć, co spotkało tę serię. Zasługiwała na więcej. A wy jak sądzicie? Chcielibyście zobaczyć kolejną odsłonę Dungeon Siege? Może jakiś remake? Uważam, że mógłby się fajnie wpisać w obecny krajobraz wydawniczy. Jeżeli materiał przypadł ci do gustu, wciskaj lajka, klikaj suba i niech ci los wynagrodzi.
I'll be going now.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja dostałem Dungeon Siege 2 na premierę, a to dlatego, że kupiłem jakąś gazetkę typu Teleświat czy coś takiego i był konkurs SMS-owy, wysłałem SMS-a z dupy i potem dostałem telefon, że wygrał pan grę Dungeon Siege 2. Więc wiecie, jak fajnie się grało na premierę? Za 2 złote plus VAT?
A ja chciałem powiedzieć, kto pytał?